Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie z Gminnego Centrum Kultury i Sportu w Bobrownikach. Szanowni Państwo, za nami bardzo fajna impreza z okazji Dnia Dziecka, która odbyła się w zeszłą sobotę czwartego czerwca w Amfiteatrze w Rogoźniku. Oprócz wielu atrakcji, oprócz fantastycznej zabawy, był jeszcze jeden bardzo ważny element, może najważniejszy. Pomagamy choremu dziecku, pomagamy Marcinkowi Kubiakowi. Temu celu służyły różne zbiórki i służyła również licytacja obrazów. Tutaj widzimy dwa piękne obrazy, które zostały wylicytowane za najwyższe kwoty. Dodatkowo jest taka firma, w zasadzie stowarzyszenie, które również chce pomagać. Stowarzyszenie Akademia Aktywności Społecznej, Akademia Przygody. Dodatkową nagrodą dla osoby, która wylicytowała najwyżej właśnie te dwa, dwa obrazy i obecna tutaj fizycznie pani, otrzyma od Akademii Przygody taki oto voucher na bezpłatny udział dziecka oczywiście w obozie wypoczynkowym latem. Także fantastyczna nagroda. Dziękujemy serdecznie również panu Tomaszowi Koźmińskiemu za ufundowanie tej nagrody, jak również za nagrody dla dzieci, już materialne, które dzieci również otrzymały. Tak więc reasumując, dziękujemy serdecznie za świetną licytację, za bardzo wysokie kwoty.
Dziękuję również.
Naprawdę jesteśmy wszyscy zaszokowani wysokością wpłat i hojnością darczyńców. Marcinek będzie mógł otrzymać pomoc poprzez Fundację Słoneczko, do której te pieniążki trafią i już bezpośrednio będą służyły rehabilitacji choremu dziecku. Raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Polecamy się na przyszłość.
Z przyjemnością.
Państwa zapraszam na Dni Gminy Bobrowniki, bo tam za około, no już prawie trzy tygodnie będziemy również licytować obrazy. Dalej pomagamy Marcinkowi, może jeszcze innemu dziecku również. Pozdrawiamy, dziękujemy.
Dziękujemy. Dziękuję bardzo.
Pa, pa.
Dziękuję.